Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 13 Kariera bramkarza, odcinek 20. I na początek, tak jak ktoś napisał w komentarzu, skoro Robert Stevens jest podstawowym bramkarzem Romy, to trzeba zmienić mu numer na koszulce na jedynkę. No i tak też zrobimy. I gotowe. I okej. Więc przechodzimy po prostu do pierwszego meczu już. Roma kontra Sampdoria. Sampdoria nie znam. Ale jeszcze sobie kamerę zmienię przed meczem już, żeby nie było. I okej, gwiazda i jedziemy. Robert Stevens na bramce. Czemu 19? Nie zapisało się? Oj, nie fajnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I okej, piłkarze Romy pojawili się na boisku i Robert Stevens nadal ma 19. Robert Stevens. No może się zmieni potem. Zobaczymy. A jak nie, to jeszcze raz będę musiał zmienić. Okej. Nie mam za bardzo co powiedzieć teraz o tych transferach. No właściwie to na siłę coś tam mogę wyszukać w głowie. Ale nie za bardzo pamiętam, wam powiem. Trochę mi się pozapominało. Ale tak, no pewnie wiecie, że Roberto Soldado z Walencji przyszedł do Tottenhamu. To było jakoś tak niedawno teraz, oficjalnie potwierdzone, bo tak to już wcześniej było wiadomo. No i w ciągu chyba najbliższego tygodnia ma się wyjaśnić sytuacja Garetha Bale'a. Czy odejdzie z Tottenhamu do Realu, czy też zostanie jednak w Londynie. Ja myślę, że jednak przejdzie do Realu. Myślę, że Realowi uda się go w końcu wyciągnąć. Aj, no nie ma bramki. I co dalej jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem w ogóle, chwila. Okej, kamera na Stevensa. Rywale nie atakują tutaj na razie. Dobra, popatrzymy się na akcję. A nie, jest kontra rywali. Próbuję sobie jeszcze coś przypomnieć. Okej, jest atak. Biegnie nie wiem kto. Eder, Eder przy piłce. Lopez. Poli. Czy Poli strzeli? Robert Stevens broni. Jest. I rzut rożny, no nie złapał tej piłki Robert. I co będzie? Robert Stevens wychodzi daleko, ale no nic z tego na razie. Chociaż cały czas przeciwnicy są przy piłce. Robert Stevens musi zachować czujność. Okej. Dośrodkowanie, ale prosto w ręce Stevensa. 10-0. Ale wiem, że to się nie utrzyma na długo.
Okej. Ech. Transfery, transfery. Nie wiem w ogóle. Okej. A, z Arsenalu Gervinho do Romy przeszedł. A i dobra. Piłka w rękach Stevensa będzie. Znaczy, no Stevens będzie wykopywał. Sobie lekkie podanie tu zrobimy. I okej. No i znowu ocena spadła, widzę. I znowu atak rywali, niech to. A właśnie, jeszcze teraz jest z Wayne'em Rooneyem trochę zamieszanie, ponieważ no coś mu się nie podoba Rooneyowi też i no Chelsea chce Rooneya. No i czy Rooneya dostanie? Zobaczymy. Ja myślę, że... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co myślę w ogóle, bo jakoś nie wyobrażam sobie Rooneya trochę w innym klubie niż Manchester United, ale no raczej stawiam, że do końca okna transferowego Rooney na 60% odejdzie z Manchesteru. Coś jeszcze było w Manchesterze, tylko teraz nie mogę sobie przypomnieć co. Chcieli kupić chyba jakiegoś napastnika. Ale nie wiem kogo, okej. Rooney, nie Rooney, Manchester chyba już zaprzestał prób pozyskania Cesca Fabregasa, ponieważ Barcelona chyba już definitywnie im to wyjaśniła, że Fabregas nie jest po prostu na sprzedaż. Strzelaj! Jest bramka! I Bradley w 40 minucie zdobywa prowadzenie dla Romy. Tylko nie mogę sobie teraz przypomnieć, kogo jeszcze chciał kupić Manchester. Na atak chcieli kogoś kupić. Dobra, nie wiem. Właśnie, Milan jest w ciągu chyba najbliższego tygodnia też, czy w ciągu kilku dni już, pozyska z CSKA Hondę. No o tym też było trochę gadane, bo na początku CSKA nie chciało w ogóle puścić Hondy, chcieli poczekać, aż mu się skończy kontrakt, to by było w styczniu 2014 roku bodajże. Ojojoj, Stevens ma piłkę. Lekkie podanie, dobrze. I zaraz koniec pierwszej połowy. A właśnie, jeszcze Bayern już po raz drugi powiedział, że nie ma zamiaru nikogo pozyskiwać. Już wcześniej mówili, że już koniec transferów dla nich w tym oknie transferowym, ale jeszcze coś tam powiedzieli o Dawidzie Luizie, że chcieliby go pozyskać.
No na razie chce go pozyskać Barcelona, no i czy im się to uda, zobaczymy. Ale teraz znowu wczoraj chyba Bayern znowu potwierdził, że nikogo już nie pozyska. Ale to nie oznacza, że z Bayernu może nikt nie odejść. Znaczy no, do Bayernu nikt nie przyjdzie, ale z Bayernu może ktoś odejść. Mianowicie któryś z angielskich klubów, teraz już nie pamiętam który, chyba Chelsea, ale nie jestem pewny. Jeśli się mylę, to wybaczcie, nie chcę was wprowadzać w błąd. Któryś z angielskich klubów, tych większych oczywiście, Chelsea, Arsenal, takie tam Manchester, nie? Właśnie. Któryś z tych klubów chce pozyskać Bastiana Schweinsteigera. Schweinsteigera, nie potrafię tego wypowiedzieć. Już wcześniej to próbowali zrobić, ale wtedy Bastian no, nie był na sprzedaż, a teraz podobno Bastian nie pasuje do stylu gry, jaki preferuje Pep Guardiola, więc no Pep nie widzi go w składzie i dlatego no pozyskanie, odejście Bastiana jest bardziej możliwe. Stevens broni! Jest! Świetnie, Robert Stevens. Dobra, już teraz tak dziwnie mi się gada dzisiaj o tych transferach, coś mi nie wychodzi. Więc sobie damy spokój, skupimy się może na meczu bardziej. Stevens! I teraz, żeby tylko nie puścić. Oj, oj, oj. Stevens, ustaw się. Oj, mi się pad zaciął w ogóle. Ale dobra, miałem szczęście, można powiedzieć. 10-0 znowu, wow. Świetnie. Świetnie dzisiaj się spisuje Robert Stevens. Szkoda, że nie dostał tego numeru 1 na koszulce. Okej, chwila, chwila. No, głupi pad. Trzeba go naładować. Mam nadzieję, że wytrzyma do końca meczu i jakoś w miarę dobrze będzie działał. No nie? Oby. Bo już atakują, ale zatrzymany atak przez obronę na szczęście. I sobie popatrzymy, co się tam dzieje. Okej. I może jeszcze jedna brameczka, ale niestety niecelnie trochę. Wchodzi Pjanic na boisko w Romie, a tam wchodzi Maresca. Okej, okej. Stevens gotowy do obrony w każdej chwili. Okej. Atakują, atakują. Trzeba się skupić. Jest Stevens gotowy. 9-1 ocena. Wow. Dobra, ale ja bym chciał jeszcze 10-0 wyciągnąć. Dawaj, dawaj. Do środku czy coś. Myślę, że poda, no. Dośrodkowanie byłoby łatwiej trochę przechwycić. Oj, na szczęście jest. Zablokowałem strzał przez obronę i Stevens tutaj nie musiał się męczyć. Okej. I chyba znowu zawodnik meczu będzie Stevens.
Oj, oj, a chwila. Coś sobie zobaczę. Zobaczymy sobie, jakie mamy wyzwania dla bramkarza. A, ukończone mecze, czyli po tym meczu już odblokujemy to. I nam się coś zwiększy. Co tu się zwiększy? Aha, refleks nam się zwiększy. Obrony jeszcze musimy zrobić trochę. Ukończone mecze, czyste konta, złapane piłki. Nie jest takie to trudne aż. Piąstkowanie. Zawodnik meczu 5 razy. Czyste konta. No wszystko mamy już tutaj powoli zaliczane, więc tutaj ukończenie tych wszystkich wyzwań bramkarza nie będzie aż takie trudne jak w przypadku normalnego zawodnika. Chociaż tu jest coś 0. A, obronione karne. Najlepszy bramkarz turnieju. To już są trudniejsze, ale też do zrobienia. Ponieważ niektóre wyzwania w karierze zawodnika są nieco trudniejsze do zrobienia. Tutaj trochę więcej obrony karnych. Aha, najlepszy bramkarz ligi. To może być trudne. Ale nie aż takie krytyczne. Damy radę. Okej, atak rywali. I co teraz się stanie? Stevens skupiony. Atakują! Stevens! Ma piłkę, jest! Robert Stevens teraz podanie. Dobrze, cofamy się, Stevens. Ładnie. No, Stevens dzisiaj daje popis niezły. 9-8 ocena. 9-7. No spada, ale zaraz koniec meczu, więc nie ma się co martwić. I znowu atak rywali. No ja nie chciałbym tego puścić. Więc trzeba uważać. Oj, Stevens, Stevens. Oj, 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 oj. Stevens ma piłkę, 9-9, jest. Świetnie, Robert Stevens. A ja jestem głodny. No ale dobra, to nie jest ważne, to was pewnie nie interesuje. Ale zajmijmy się meczem. Roma wygrywa, Stevens czyste konta, czyste konto ma, świetna obrona. Jest po prostu zajebiście. Najlepszy bramkarz na świecie, Robert Stevens. Właśnie, jak będzie wyglądać kariera Roberta Stevensa w FIFA 14? <laughs> O tym się przekonacie, ja już mam pewien pomysł. Pomysły, nie pomysły, tylko pomysł. Pomysł, pomysł, tak. Okej. Oj, teraz niebezpieczna sytuacja, Robert Stevens! On łapie tą piłkę. Jest nie do zastąpienia. I to już powinien być koniec meczu. Tak jest, Robert Stevens, ocena 9-9. Zawodnik meczu Robert Stevens. Świetnie. 10-0! Jest! Haha! 10-0, 10-0! Robert Stevens! Robert Stevens! 10-0. Wow! <laughs> Tego się nie spodziewałem. No i co? Nauczyłem się grać bramkarzem, nie? Ktoś pisał, że nie umiem. A ja umiem. 10-0. Okej. <laughs> Jedziemy.
Robert Stevens, Dobra, a czemu o Stevensie nie piszecie może? Hello, Stevens dostał ocenę 10-0 aż. Dobra, następny mecz gram przeciwko Lazio, które jest pierwsze obecnie w lidze. A Roma jest siódma. Czy tak nie za bardzo nam idzie. Wyzwanie, tak, fajnie, okej. Powołanie do kadru. Do kadru. Kadry kraju Anglia. Czyli gramy w reprezentacji przeciwko WKS-owi Hiszpanii. <laughs> No przeciwko Hiszpanii raczej nie zagram, raczej zagra Joe Hart. Liczę na wejście w składzie przeciwko Wybrzeżu Kości Słoniowej. Mam nadzieję, że się uda. Wystawiam cię w dzisiejszym meczu oczywiście. Oczywiście, żeby tam wyjść, muszę się spisać w meczach ligowych, a przed reprezentacją właśnie czekają nas dwa mecze ligowe, w których muszę dobrze bronić. Czyli jeszcze dwa odcinki. Widzimy się w Serie A, a potem w kolejnym odcinku zobaczymy, jak Robert Stevens sobie poradzi w meczu reprezentacyjnym. A jeszcze sobie możemy zedytować fryzurkę Roberta Stevensa. Oczywiście zobaczymy, jakie mam dostępne. Afro chciałem kiedyś, tak? To chciałem kiedyś Stevensowi dać, ale chyba nie mogłem. Tak, ale długie jeszcze chciałem mu kiedyś dać jakieś. To mu chciałem dać, ale też nie mogłem. I zostały w końcu takie jakieś, które nie wiem. Zobaczymy, to z opaską też chciałbym. Temu w końcu. Grube, pofałdowane, proste. Może Robert Stevens się trochę uczesze, no nie? No tak, chyba. Tak, Robert Stevens się uczesze albo trochę gęste loki. Nie, uczeszemy trochę Stevensa. Kolor nie, farbujemy go. Rodzaj zarostu może go zmienimy. Trochę dokładnie ogolony? Nie. Taki był i taki będzie. Zwykła broda. A kolor zarostu mogę zmienić? Ale to będzie nieładnie wyglądać tak jakoś. Ten jest bardziej widoczny. I dobra, niech zostanie ten. <laughs> Okej, już teraz się bawię tak bez sensu. Więc dobra, to nie będę już na siłę przedłużał, bo to jest bez sensu, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zagramy z Lazio Rzym. Pozdrawiam, cześć.